Witam Was, moje płomyczki. Tutaj Fire LPS i dzisiaj nagrywam ten tag, o którym wspominałam Wam wczoraj. Ten tag stworzyła LPS Avatar, którą bardzo serdecznie pozdrawiam i gratuluję za tyle subskrypcji. Na początku jeszcze chciałabym powiedzieć, że jak możecie zauważyć, ta oto jamniczka, którą wczoraj customowałam, została moją maskotką kanału, ponieważ strasznie mi się spodobała. Więc może przejdźmy do tagu. Pierwsze pytanko, czy ostatnio rysowałaś jakieś LPS? No tak, tutaj tą jamniczkę, ale tak jak mówiłam, to było na szybko, żeby Wam pokazać mój plan, jak ona będzie wyglądać. A jeśli nie, to takiego oto kotka, który też jest customem i chciałabym go w przyszłości zrealizować. Drugie pytanko, czy narysowałaś kiedyś swoją maskotkę kanału? Jeśli chodzi o tą spanielkę, tak, to jamniczkę też. Trzecie pytanko, czy lubisz rysować pet shopy? No tak, bo nic innego w sumie nie umiem. Pet shopy mi najlepiej wychodzą, więc tak, lubię rysować pet shopy. <laughs> Czwarte pytanko, czy w najbliższym czasie planujesz narysować jakiegoś pet shopa? Tak, planuję. Piąte pytanko, który z Twoich rysunków pet shopów uważasz za najbardziej udany? Taki oto lisek. Mi się strasznie podoba. Szóste pytanko, który z Twoich rysunków pet shopów sprawił Ci największą trudność? Myślę, że albo ten lisek, a jeśli nie, to myślę, że jeszcze te dwa pieski. Siódme pytanko, który z Twoich rysunków pet shopów jest Twoim ulubionym? W sumie nie mam, bo każdy mi się podoba, ale tak samo albo te dwa pieski, albo ten lisek. Czy rysowałaś kiedyś pet shopa w postaci ludzkiej? Tak, ale nie umiem rysować ludzi i <laughs> tak mi nie wyszło. Nie wiem nawet, czy wam to wklejać, ale w sumie okej, będziecie się mogli ze mnie pośmiać, więc wam tutaj wkleję. Ile masz rysunków pet shopów? Hehe, muszę policzyć.
Po wyliczeniu wyszło mi, że mam 21 rysunków. Dziesiąte pytanko, czy rysowałeś kiedyś rysunek Pet Shopa na czyjś konkurs? Tak, rysowałam na konkurs u mojej przyjaciółki, najlepszej przyjaciółki, LPS Skazy. Niestety nie dostałam żadnego miejsca ani wyróżnienia, ale tak wyglądała moja praca. Miałam narysować albo zrobić edit tego kotka. Ja go narysowałam. 11. pytanko, czy narysowałaś kiedyś rysunek Pet Shopa z czyjegoś LPS-owego serialu? Jak na razie nie, ale planuję, bo mi się nudzi i pewnie niedługo coś takiego narysuję. 12. Ile przeważnie zajmuje Ci narysowanie jakiegoś Pet Shopa? To zależy, czy mi się chce, czy mam ochotę, humor. Zazwyczaj, jeśli mi się chce, to jakąś godzinę albo pół. I 13. pytanko, kogo nominujesz do nagrania tagu? Nominuję LPS Ice, a tak to za zbytnio nie mam kogo, ale jeśli ktoś z moich widzów, moich kochanych płomyczków też nagrywa, ma kanał i rysuje LPS, to zapraszam również do nagrania tego tagu. Z mojej strony na razie to by było na tyle i widzimy się niedługo. Pa, pa płomyczki!